Wchodził, ale znaleźliśmy co? Grotę, tak?
No tak mi się wydaje.
Co tam jest?
Czy nie?
No zaraz zobacz.
Uważaj, żeby ci klucze nie wypadły.
No nie na to wychodzi, że to jest niby taka grota. Na to wychodzi, ale szukamy tych twarzy i nie możemy ich znaleźć. Więc na początku myśleliśmy, że te twarze są tam. Co, znalazłaś te twarze?
Mam twarz.
O kur... Żeby tu...
Ona czemu się idzie?
Gdzie jest ta twarz?
Tu.
Gdzie? Tu! Jaha!
No, zostaw.
Tutaj! No jest, faktycznie! Tu jest jedna.
Tam jest druga.
Tu jest jedna. Tu jest druga.
To tam jest trzecia w takim razie.
Trzecia, czy jest trzecia?
Trzecia.
Zobacz, jest.
To weź teraz kamerą.
Co?
Kamerą.
Kamerą? Zaraz, wiesz, po czy ja...
Tą widziałeś?
Czekaj, no to czekaj, tą widziałem.
Aha.
My chodziliśmy, szukaliśmy. Monia.
Duże.
O Jezu, ja się zaraz zabiję po ty. Bo tutaj była kiedyś kopalnia czego? Miękkiego kamienia, który się bardzo łatwo poddaje, żeby... No i co? A co? Podobno tutaj troll mieszka gdzieś, tak? To takie legenda, że troll gdzieś tutaj mieszka. No ale tak naprawdę mieszkańcy mówią, że to pewnie ci wyrzeźbili te twarze, te osoby, które pracowały w kopalni tej. Faktycznie, to jest normalnie, a jak ładnie, zobacz. Ma włoski.
No.
No tutaj jest, zobacz, tu. Ładnie wyrzeźbił tą twarz.
Dużą.
Mówią, że podobno tutaj mieszka troll. No, w Norwegii też mamy trolla. I to nie jednego.
Trzeba. Konrad, weź się poświęć.
Czyli tu wyrzeźbili tylko nos, usta. No bo...
I oczy wkręcili.
Ale tu mam... Tu jest woda! O, czyli mamy usta, nos, no i zaczęli robić oczy. Mhm.
Przytrzymaj mnie. Nie, za kurtkę mnie przytrzymaj, bo ja
Tak, za kaptur.
Tam jest woda. Trzymam za kaptur. O, teraz wracamy z kopalni miękkiego kamienia, gdzie były wyrzeźbione twarze w skałach. No, tam historia, tam dokładnie nie wiadomo, no, kto wyrzeźbił te twarze, prawdopodobnie robotnicy. Ale jesteśmy zmęczeni, buty mokre, skarpetek już nawet na zmianę nie mamy. Lola siedzi z tyłu, to ona tylko chrapie, słyszę. Dosyć było interesujące i fajne. I zapraszam na kolejny film. I może się zobaczymy w starym bunkrze. Albo w jakiejś jaskini. Albo w grocie. No zobaczymy. Odwiedźcie mnie w następnym tygodniu. No tyle. Ja teraz to ja jestem padnięty. Więcej szczegółów napiszę pod tym filmem, jak to wygląda, jakie to jest miejsce, bo ja teraz nie mam głowy do tego, żeby co więcej wam opowiedzieć o tym. Więc opiszę, gdzie to dokładnie jest, że jeżeli będziecie chcieli sobie tam pojechać, to wpiszecie adres i dotrzecie bez problemu. Do widzenia. Do następnego.